Niezmiernie istotne jest, aby pielęgnacja rany po implantacji była właściwie przez pacjenta i jego rodzinę pielęgnowana. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ jest to rana szczególna, ponieważ pod tą raną znajduje się urządzenie, implant tytanowy, który nie może ulec zakażeniu, bowiem zakażenie takie może być niebezpieczne dla zdrowia, a nawet życia pacjenta. Zakażenie rany dla, dla nas kardiologów inwazyjnych wszczepiających te urządzenia to sygnał, że może być taka sytuacja, że trzeba będzie usunąć cały układ. Wobec powyższego ważne jest, abyśmy, aby pacjenci mieli przekazane, jak taką ranę, jak taką raną się opiekować. Pacjent musi być odpowiednio przygotowany, znaczy musi być do połowy rozebrany, ma się do połowy rozebrać i głowę swoją odchylić w stronę przeciwną, gdzie było urządzenie wszczepiane. Jeżeli to było po lewej stronie, to w prawo, jeżeli po prawej, bo czasami też wszczepiamy w stronę po stronie prawej, no to w lewą stronę, tak by, by pacjent nie chuchał, nie dmuchał na ranę, by jej po prostu nie zakaził. Ma ranę opatrywać druga osoba. Czasem pacjenci twierdzą, że sobie to sami świetnie poradzą. Niestety są różni pacjenci, niektórzy mogą niestety ranę zbrudzić i dojść do, może dojść do zakażenia. Ranę opatrujemy i zmieniamy opatrunki co jeden dwa dni, do momentu, kiedy jest wygojona. Wtedy, kiedy już jest wygojona, jest blizna, ranę taką można już nie zakrywać opatrunkami, można normalnie myć ją wodą z mydłem.